Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić, kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa. Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Oto, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. We fragmencie Księgi Izajasza odczytaliśmy dzisiaj jego słowa i odczytaliśmy o tym, jak Izajasz pokazuje pustynię i step, miejsca, w których nie ma życia, miejsca, w których nie ma wody, miejsca, które są miejscami odosobnionymi, odludnionymi, miejsca, które są takimi miejscami śmierci. Izajasz mówi o tym, że na tych miejscach, że pustynia zakwitnie, pojawi się zieleń, a przez step będą płynęły wody i jeziora. Izajasz pokazuje, że tam, gdzie jest susza, tam będzie woda. Tam, gdzie było śmierć, będzie życie. I można zapytać, dlaczego tak się stanie? Dlaczego pustynie zakwitną, dlaczego woda się pojawi na stepie? Izajasz pokazuje, bo przez tą pustynię, przez ten step będzie szedł naród wybrany, prowadzony przez Pana Boga.
Pan Bóg będzie prowadził Izrael przez pustynię, przez step i te przestrzenie stają się miejscami błogosławieństwa dla nich. Możemy zapytać, gdzie będą szli, czy skąd, dokąd. I zobaczymy, że Izrael idzie z Babilonii do Jerozolimy. Idzie z miejsca niewoli do miejsca wolności. Idzie z miejsca grzechu do miejsca świętości. I Pan Bóg prowadzi naród wybrany z miejsca, gdzie jest grzech, do miejsca, gdzie jest świętość. To jest droga nawrócenia Izraela. Więc Izajasz pokazuje, że naród, który wejdzie na drogę nawrócenia, będzie przechodził przez miejsca pustynne, ale to będą miejsca błogosławione dla narodu wybranego, bo Pan Bóg będzie ich prowadził. Drodzy, myślę, że dzisiaj w tym słowie warto zobaczyć, że ta droga nawrócenia nie jest drogą jednego człowieka. Że dzisiaj słowo nam pokazuje, że Pan Bóg prowadzi cały naród. To nie jest droga nawrócenia jednego człowieka. Więc może dzisiaj też w tej czasie Adwentu dobrze jest się zapytać i zobaczyć, że drogą nawrócenia nie jest tylko droga mojego nawrócenia, ale ta droga adwentowa jest też drogą nawrócenia wspólnoty, bo Pan Bóg chce poprowadzić wspólnotę do drogi nawrócenia. I pewnie dzisiaj też to jest dobry czas na to, żebyśmy my, jako wspólnota zakonna, zadali sobie to pytanie, gdzie Pan Bóg chce nas przeprowadzić? Z jakich miejsc chce nas poprowadzić do miejsc świętości? I być może ta droga nawrócenia będzie drogą naszej większej gorliwości, może drogą naszej wspólnej większej wierności ślubom, czystości, ubóstwu, posłuszeństwa, troski o dzieci. Być może będzie naszą drogą większej cierpliwości, wyrozumiałości, większego bycia dla siebie. Warto dzisiaj, żebyśmy my również jako wspólnota zakonna postawili sobie pytanie, gdzie Pan Bóg chce nas przeprowadzić, przez jakie nasze pustynie. I myślę, że to jest też dobry czas, żebyśmy jako wspólnota parafialna zapytali się o to. Pomyśleli o tym, że droga nawrócenia nie jest tylko drogą moją osobistą, ale że Bóg w tym adwencie jako wspólnotę parafialną chce nas prowadzić. I też zapytać się, w czym mamy się nawrócić jako parafia? W czym mamy się nawrócić jako wspólnota? I drodzy, tak czasami myślę, że są takie bardzo proste rzeczy. Może większa życzliwość, może większa cierpliwość, może, nie wiem, większe zaangażowanie w liturgię. Nieraz tak jest, że jest osób wiele, a nie słychać śpiewu, nie słychać odpowiedzi ze strony wiernych. Proste rzeczy, które robię jako wspólnota, które robimy jako wspólnota.
Inna bardzo prosta rzecz, nawet wczoraj rozmawialiśmy. Niedziela, wierni wychodzą z kościoła, drzwi zostają otwarte. Nie ma kogoś, kto by pomyślał, że no, trzeba zamknąć, może idę ostatni. Taka troska, zobaczcie, o Kościół, troska o wspólnotę, droga nawrócenia. Nie, może taką drogą nawrócenia gdzieś światłem było to, co próbował ojciec proboszcz zainicjować. Punkt Caritas. Nie było chętnych za bardzo, żeby przyjść, żeby coś zrobić. Zobaczcie, kolejny jakiś taki moment, gdzie jako wspólnota możemy się nawracać, możemy przemieniać się, że Pan Bóg pokazuje nam takie rzeczy. Chcielibyśmy, drodzy, zobaczyć to też, że jesteśmy do tego zaproszeni, właśnie jako wspólnotę i że ten czas nawrócenia nas jako wspólnoty będzie czasem błogosławienia przez Pana Boga. Będziemy odczuwali wielką radość we wspólnocie, jeśli jako wspólnota będziemy się nawracać. Taką drogą nawrócenia myślę, że dzisiaj pięknie Ewangelia pokazuje też. Jest tych czterech, którzy przynoszą tego, który przyjść nie może przed Pana Jezusa. Wiecie co? Pomyślałem sobie o naszych czwartkowych adoracjach wieczornych. O po mszy świętej w czwartek do 20 wystawiony Najświętszy Sakrament, Pan Jezus obecny, garstka parafian przychodzi. I myślę sobie, tak dobry czas na to, żeby właśnie wtedy przynosić przed Pana Jezusa tych, którzy nie mogą przyjść. Może przynosić tych, którzy są chorzy w naszej parafii. Przychodzić, modlić się. Może pomyśleć o tym, że trzeba tu przynosić przed Pana Jezusa młodzież bierzmowaną. Że to nie jest tylko kwestia ojca Mateusza, który ma ich przygotować, ale jako wspólnota jesteśmy odpowiedzialni za tą młodzież, która przygotowuje się do sakramentu bierzmowania. A ich trzeba przynosić przed Pana Jezusa. Czasami jak tego sparaliżowanego. Drodzy, może ten czas właśnie tej adoracji jest takim czasem przynoszenia chociażby Mateusza, który jest chory. Zobaczcie, czas, kiedy możemy przychodzić. Może to jest jakiś czas nawrócenia, jako wspólnoty. Zapraszam Was do tego, żebyśmy o tym pomyśleli. Żebyśmy tak bardzo osobiście też zaangażowali się nie tylko w to, co w moim życiu, ale zaangażowali się w to, co dla innych jest. Właśnie dla parafii, właśnie dla nas jako wspólnoty. I myślę, że będziemy doświadczać tego i będą tego doświadczać też ci, którzy będą tutaj przychodzić. Że tutaj jest miejsce życia, że tu jest miejsce błogosławienia przez Pana Boga. Że rzeczywiście jako wspólnota jesteśmy błogosławieni i to błogosławieństwo wyraża się w naszej radości. A może przed Pana Jezusa trzeba przynosić tych, którzy tu nie przychodzą. Ostatnio liczyliśmy we wrześniu, 20 kilka procent parafian przychodzi na niedzielną Eucharystię.
Zobaczcie, jak bardzo potrzeba tego trwania przed Panem Jezusem i przenoszenia tych, którzy tu nie przychodzą. Chciejmy, drodzy, zadawać sobie to pytanie, chciejmy iść jako wspólnota, jako zakonna wspólnota parafialna w takiej naszej wspólnej drodze przemiany. I Pan Bóg będzie nam błogosławił. I będziemy w sercu przeżywać wielką radość z tego powodu.